Dziś wieczorem wygłoszę orędzie, w którym powiem, jakie mam zamiary.
Mianowicie.
Mam zamiar powiedzieć mniej więcej tak. Drodzy cudzoziemcy w gościnnej Polsce, macie trzydzieści dni, żeby się spakować i wyjechać do siebie. Koniec wyciągania pieniędzy z tego bidnego kraju. Koniec dojenia tej chudej krowy, którą my Polacy karmimy.
Słyszycie?
Obywatele tego kraju przejmą tylko to, co im się od dawna należy, a co od dziś do nich należy. A nie obywatele, do widzenia, adieu, over, or, au revoir, goodbye, tschüss.
Jak to czus? Co pan chce przez to powiedzieć?
Że mają przestać nas okradać i wyjechać na zawsze. Świetnie sobie damy radę bez nich.
Ale pan chyba nie mówi tego serio.
A dlaczego nie? Dlaczego nie serio? Przecież od razu odżyjemy. W dwa miesiące staniemy na nogi. Widzicie, panowie, jakie to jest proste? Tylko to trzeba być geniuszem, żeby na to wpaść.